Piękne plaże, okazałe palmy oraz majestatyczne góry stały się wizytówką klimatycznego Tučepi. Nazwa Tučepi w potocznym znaczeniu oznacza wioska przy źródle. Walor turystyczny malowniczego Tučepi został odkryty dopiero w połowie XX wieku. W latach 60. zaczęły pojawiać się tu pierwsze wille z nastawieniem na obsługę ruchu turystycznego. Kameralny charakter, piękne plaże, masywy górskie Biokowo oraz lokalizacja czynią z miejscowości idealną bazę na rodzinny pobyt na Riwierze Makarskiej. Miejscowość położona jest 5 minut jazdy od Makarskiej. Będąc w tej malowniczej miejscowości, możemy spacerem dojść do Podgory. Główną atrakcją Tučepi jest riva, czyli porośnięta okazałymi palmami nadmorska promenada, wzdłuż której ciągną się klimatyczne kawiarenki, restauracje i konoby. Na umiejscowionej na nadmorskiej Riwie estradzie odbywają się w sezonie wieczorne koncerty oraz imprezy plenerowe. W Tučepi na odcinku 2 km mamy jedną z dłuższych plaż w Chorwacji. Będąc w Tučepi, warto skorzystać z zipline Tučepi, czyli tyrolki górskiej, która ma do zaoferowania trasę zjazdową o długości około 1 kilometra. Ponadto warto zobaczyć piękny, kamienny kościół świętego Antoniego Padua.